Princesses in prison bars, handcuffed though, they're not forced to stay. Part of the game. Butterflies with heavy scars, head for light, sparkle as they turn.
Cześć wszystkim, z tej strony vangee, a to jest Shogun 2. Pamiętacie zapewne z poprzedniego odcinka, nie zrobiliśmy tutaj za wiele, tak naprawdę zwyciężyliśmy jeden oddział jakichś rebeliantów i w mieście nawet nie zaczęliśmy nic budować, czy zaczęliśmy, nawet w mieście nie zaczęliśmy nic budować. Myślę, że na początek przyda się dróżki, czy nadbrzeża, czy obóz drwali. Dróżki może, żeby były normalne drogi, nie to co w Polsce, żeby dało się szybko. A nie, zaczęliśmy budować, lepsze nawadnianie. Jak szaleć to szaleć, przystań też robimy. Jak szaleć to szaleć, drzwi wywalić, okna wstawić. Też sprawdziłem swoją drogą, jak to jest z tymi samurajami. I okazało się, że samuraje to nie są wszyscy, którzy potrafią machać katanami. To jest jakaś świta, jacyś wybrani wojownicy. Często gwardia cesarska. Znaczy cesarska, szoguna. Mistrzowie Kyushu. Czy istnieje lepszy sposób na pokonanie wroga niż zasypanie go gradem strzał? Cel opanuj następującą drogę łuku. Dobra, spoko. Jezus Maria, zawsze zapominam. Gram w tyle gier naraz, że zawsze zapominam sterowania do tych gier. W sensie tutaj no sterowanie jest dość proste, tak? Głównie mysz i wsad na klawiaturze, żeby ruszać kamerą. Ale tu jest na przykład okno finansów, biegłość w sztukach. O tak, o to mi chodzi. I to jest M. I nigdy tego nie pamiętam. Dobra, Bushido się robi, a droga łuku, technika łucznika. Gdzie jest droga łuku? Bez jaj. Technika miecza. Kenjutsu. Technika łucznika. Chyba o to chodziło, nie? Czekaj, co oni tam chcą od nas? Jeszcze raz. Opanuj następującą sztukę droga łuku. To mogę im opanować drogę miecza, jak chcą. A nie, drogę łuku też tutaj jest. Dobra. Szukałem po prostu jakiegoś łucznika, no. Bo logiczne by było, gdyby tutaj jest samuraj z kataną, to tu powinien być tam żołnierz z kataną, to powinien być żołnierz z łukiem, a to jest jakieś nie wiadomo co. Dobra, czyli za jedyne 15 tur, spoko. To niech się rozwija. A tymczasem, co my mamy zrobić? Napotkano naród. No jak przyjemnie. Czy mamy przestań? Tak, mamy przystań. Ale za bardzo ta przystań nie może nam nic zrobić, że tak powiem. Dobra, to chodźmy w takim razie, czy oni chcą walczyć w stanie wojny? Tak, oni chcą walczyć jak najbardziej. To może wróćmy Do naszego miasta, żeby być w stanie się bronić, a w następnej turze wyjdziemy z ofensywą. Co tutaj jest? W stanie wojny. Joto. A tu? W stanie wojny. Fuck. No cóż, dobra, to w tej turze nic nie wymyślę. Kończymy turę. Chyba że finanse. Nie. Handel? Może? Nie, to nie było tutaj. To było w dyplomacji. Dyplomacja jest pod K. Logiczne. Wrogość, obojętność, przyjaźń. O, oni są przyjaźni nastawieni. Można z nimi zacząć jakieś rozmowy. O. Zażądaj przymierza, zażądaj umowy handlowej.
Welcome. Be seated and tell me of the concerns that bring you here.
A nie. Nie można otworzyć morskiego szlaku. Dobra, nieważne. Dobra, to kończymy turę. I zobaczymy, jak to się rozwinie. Ale też wybuduję ten port, który się tutaj rozwija. O, uciekli. Jak miło. Oni co? Oni są agresywni, czy oni nie są agresywni? Bushido. Jak przyjemnie. Zajmij dowolną prowincję. Tak też uczynię, ale najpierw chyba zrobię droga Chi. Plus jeden premii rodowej stawki podatków. No, premia do podatków zawsze jest fajna. W stanie pokoju. No dobra, oni nie są agresywni. Czyli trzeba wyprowadzić armię. Najlepiej jakbyśmy mieli ninja, który by nam poszedł na zwiad. Aczkolwiek takiego nie posiadamy. Co? No, oni się leczą. Dobra, to niech się leczą. Może, no tak, zwerbujemy tak kogoś, na przykład łuczników. Samurajów. O, łucznicy. Oni będą dobrzy, na pewno. Czuję to w moczu. Armia. Czy wysyłamy całą armię, czy poczekamy, aż tamci się zrekrutują? Poczekajmy na jeszcze jeden oddział łuczników i wtedy wyjdziemy tam zobaczyć, co tam się dzieje w ogóle. Bo mi tak teraz jest zima, to nie ma sensu. Znaczy teraz jest jesień, ale za turę będzie zima. Raport z budowy. No proszę. Drogi i przystań. Okej. Czy coś można jeszcze zbudować? Nie, trzeba czekać na lepsze pole. Jak tam wygląda nasz dochód? Gdzie to były finanse? N. Okej. Tak lepiej. Podatki muszą być niskie, ale też bez przesady. Jeżeli będziemy mieli zbyt niskie podatki, to nie będziemy zarabiać, a to nie jest zbyt przyjemne. A nie, wait, chwila. Czy jeżeli zrobimy tak? A, okej. To nadal mamy przychód i to 1021. Spoko. Trzymanie armii. Przychód. Jest różnica 1000, dobra. Walniemy trochę wyższe podatki. I zakończmy tą turę. Nie ma się co za długo zastanawiać. Właśnie ta gra na początku tak wygląda. Tura, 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 tura i nic się nie dzieje ciekawego. No chyba że nam wjadą nagle 10 legionami w nasz odbyt cenny. Takie spotkanie może być mało przyjemne. O, port handlowy. Jak najbardziej. Rozwijamy drogę handlową. K. Nie, nie K. Jak to było? M.
Jeszcze jedna tura i będziemy mieli rozwiniętą tamtą drogę duszy, czy tam jak to się nazywa. Armią nie wyjdę teraz poza granicę mojego miasta, gdyż ponieważ jest zima i jak wyjdę, znaczy nie poza granicę miasta, tylko poza granicę kraju, to tam będą wymierali. Więc poczekam jeszcze turę. O, hello. No i dobrze, że poczekałem turę, bo bym został zjedzony przez tamtą armię. A teraz siedzę sobie bezpiecznie schowany.
Unlike Boa
Samuraj z łukami, jak wspaniale. W opracowaniu Zen. Nie, nie opracowujemy Zen, opracowujemy to. Strategia ataku. A to jest strategia obrony zapewne, no, tak myślałem. Ile ich tam jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć oddziałów, z czego chyba dwa generalskie. No to co? To atak. Zapiszmy jeszcze tylko. I jazda.
何用じゃ。
I w tym momencie stoczę bitwę na polu walki. Czy tak automatycznie? No tak jak mówiłem, dwa oddziały generalskie, dwa oddziały łuczników i dwa oddziały łuczników. Ja mam trzy oddziały łuczników. Dobra, rozegrajmy tę grę. Czemu nie? No, pogoda jest idealna, więc rozstawmy swoich dzielnych wojów. Czy będzie przemowa? Czy to po prostu taka kamerka, która ma mnie utrzymać w napięciu?
戦を迎える今、お主らの大 名であってよかったと改めて思う。
Będzie przemowa. Być waszym daimino to wspaniała rzecz, zwłaszcza gdy ruszamy do bitwy.
いざ、上りを高く掲げ、我 らの死を知らせるのじゃ。
Wznieście wysoko sztandary, niech nasi wrogowie wiedzą, że nadchodzimy. Jej, jej! Wygląda jak banda łomów, jak machają tak rękami. Jej! Nazywam się Maciek i jestem bardzo szczęśliwy.
ここが我が軍の生命線。ここを破 られたら勝 利へ の希望は断たれる。
Proszę wszystkich Maćków, żeby nie brali tego do siebie. Wszyscy wiemy, o którego Maćka chodzi.
我 が 敵は奴らの領主と一 門に忠誠を誓う勇敢 な侍どもだ。
Dobra, dosyć tego. Enter. Nie działa. Spacja. Nie działa. Fuck.
あの者どもを滅ぼすとなると心が痛むが。
Escape. Okej, zadziałało. Oni się rozstawią tam, więc pewnie będą się bronić i nie podejdą do mnie, aczkolwiek tutaj myślę, że warto zająć by było tą piękną górkę. Więc wszyscy łucznicy, czyli to i to i to, niech podejdzie jak najbliżej, podejdą jak najbliżej tej góry. Aczkolwiek tych gorszych łuczników będę trzymał chyba w odwodzie, bo tam się tam po prostu nie zmieszczą. Całą piechotę, czyli całe trzy oddziały, które mam, ustawię za łucznikami. A konnicę, jedną z lewej, jedna z lewa, jedna z prawa. I rozpocznij bitwę i zobaczmy, co oni robią. Dobra, są tam. Ci łucznicy jak najszybciej zdobyć górę. I biegiem, panowie. Dobra. Z werwą, panowie!
A ci niech będą w... Albo nie. Po co ich trzymać w odwodzie? Niech pójdą tutaj. I gdzie pójdzie eskorta? Dobra, tu jest kloc 150, tu jest kloc 150 i tu też jest kloc 120. Dobra, 120 niech broni w takim razie tych. W odwodzie niech stoi 150 tuż przy nich i 150 niech stoi tutaj. No i zobaczmy, może uda się sprowokować przeciwników, żeby trochę podeszli. Może konnicą trochę ich tam pomolestuję. Jak oddziały przez siebie przechodzą. W ogóle jest bardzo ładna grafika w tym szogunie, to trzeba im przyznać. Czemu oni idą jak... Dobra, niech będzie ściana Yari. Arigato gozaimasu! To znaczy dziękuję bardzo po japońsku. Miałem kiedyś, znaczy chodziłem kiedyś na treningi jiu-jitsu, znaczy w sumie nadal chodzę, ale kiedyś miałem taką nauczycielkę, czyli senseja, która odliczała wszystko po japońsku i nauczyłem się liczyć po 10, nauczyłem się dziękować po japońsku. Naprawdę, taka lekcja to bardzo życiowa. Nie wiem, kiedy mi się to przyda, ale tak w porównaniu z tym, co mam na studiach, jest to bardzo pożyteczna wiedza. No podejdźcie, miśki. A może ja was sprowokuję konnicą? Swoją drogą, nie wiem, czy wiecie, czemu Japończycy walczyli katanami, a w Europie walczyli na przykład mieczami dwuręcznymi, a Turcy walczyli szablami. Jak chcecie, mogę wam to zdradzić. Tylko najpierw zobaczę, czy jestem w stanie ich sprowokować tą konnicą. O, jestem, pięknie, podchodzą. Dobra, teraz się trochę cofniemy. Wejdą w zasięg? Wejdą w zasięg. Otóż stosowano różnej broni w różnych rejonach świata, bo różne miecze przecinają z różną efektywnością. O shit, no to sobie im potrzebne. Są skuteczne w przecinaniu różnych rzeczy i na przykład szable... Chwila, zapauzuję. Szable, które zostały użyte przez Arabów, są dobre do przecinania ubrań i tych wszystkich turbanów i tych wszystkich zbroi, które noszą Arabowie. Japończycy zrobili miecze, które bardzo dobrze przecinają po prostu człowieka, no i ten lekki pancerz japoński, no bo jednak ciężki pancerz to to nie jest. A że Europejczycy byli zakutymi w zbroję... Co ja zrobiłem? Nie, wróć. Zakutymi w zbroję żołnierzami, to potrzebowali często dwuraków i po prostu ciężkich mieczy, które są w stanie przebić się przez tą stal. Dobra, zaszarżujmy. Zaszalejmy. Jak oni zajęli się łucznikami. To jest z Yari. To jest niedobre. Dobra. Ta szarża się nie uda.
To może łucznikami ich zajdę tak bardziej. W boczku. O, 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 o. I właśnie o tym mówiłem, udało mi się ich sprowokować. Oni są tu ostrzeliwani z każdego kąta w tej chwili. Dobrze, dobrze. Czy zostaną wycięci w pień? Odpowiedź brzmi chyba nie. Aczkolwiek niech ci skierują się na tych. Dobrze, są skierowani na tych. Dobra, ci się cofnijcie. Shit. Wait, co tu się zaczęło dziać? Czemu oni lecą na nich? Niech oni lecą na nich. A konnica niech leci na łuczników. Odpauzuj. Dobra, to będzie dobra szarża kawalerii, bo to są łucznicy. Okej. Są rozbici. Ci łucznicy niech się zajmą tymi łucznikami. Ci łucznicy niech się zajmą tymi łucznikami. A konnica niech biegnie z pomocą i atakuje konnicę. Dobra, i myślę, że w tej chwili jest dobra okazja, żeby zapauzować i wydać rozkaz ataku na konie. Czy to są... Tak, z Jari. A to są łucznicy. Nie, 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 nie! Zostawcie ich w spokoju. Okej, dobra. Jakieś przegrupowanie by się przydało. Dobra, ci walić w tych. Wy, drodzy łucznicy, macie trochę przerąbane. O, tu są pikinierzy. O, o, to uciekajcie. Wyłączcie tą durną ścianę i biegnijcie po prostu. Po prostu biegnijcie. O. Kawaleria przyszła z odsieczą. Cudownie, cudownie.
Our general is in grave danger, my lord!
Generał jest w wielkim zagrożeniu. To wspaniale się składa, bo nic mnie to nie obchodzi. Okej, ci wracać po tych. Jak tu się zmieniał tryb ten? Pauza. Dobra. Zwaliłem trochę chyba tą bitwę. No, nawet bardzo. A, trudno.
Gdzie jest mój generał w takim razie? Jest w tak wielkim zagrożeniu, że nie jest nawet w zagrożeniu. Dobra. Wy atakujcie sobie tych.
My lord, a glorious victory will soon be yours!
Ja chcę, żebyście atakowali wręcz. O, F. F się atakuje wręcz. Jazda. Jesteście samurajami, poradzicie sobie z nimi. Wy szarżujcie na tych, wy szarżujcie w tych. No. I chyba pozamiatane w sumie. Tak mi się widzi. Co im zostało? Ten oddział. No. I pozamiatane, no i zwycięstwo. Dobra, wiecie co? To ja po prostu będę łapał tych uciekinierów, tak jak ostatnim razem i wracam do was za chwilkę. O, i jestem już z powrotem. Stracono 156, zabito 507. Myślę, że poradziłem sobie z tym dość godnie. O, samuraje. Tutaj straciłem kilku samurajów, nie wiem ile ich tam było w sumie, chyba z 75 czy 80. No w każdym razie nie za dużo. To są samuraje, oni walczą, potrafią walczyć wręcz. Ci są łucznikami akurat, więc są lepsi, jeżeli chodzi o walkę dystansową, no ale na miecze też sobie poradzą. Ci najbardziej oberwali, no ale tam jakaś hołota, więc kto by się nimi przejmował. Generał został zabity? O, jak miło. Zabiłem im generała.
良きに計らえ。
I tak, właśnie. Co teraz? No i teraz idziemy plądrować, walczyć, zdobywać. Tu będzie miasto.
の望む通り。
Joto. O, przejmiemy je z marszu. Jak miło. Tutaj tylko zwerbujemy sobie jakiś... Dobra, jakąś hołotę na początek, żeby mieć cokolwiek. Aczkolwiek potem już zwerbujemy samuraj.
世は満足。
Dobry szogun musi mieć dobrą armię. To podstawa zwycięstwa. Dobra, zapiszmy i jeszcze weźmy... O, nie wejdziemy. No, już myślałem, że z marszu tam tak ładnie wejdziemy. Tak jedno po drugim. Zabijemy jednych, zabijemy drugich i zdobędziemy miasto. No ale nie ma aż tak pięknie. Nie ma aż tak dobrze i nie jest aż tak pięknie. Aczkolwiek dyplomacja nie. A, czy ja... Ten port się robi, się robi. 3 tury, dobra. To co, kończymy turę. Piękna wiosna za nami. Krwawa wiosna, piękna wiosna. Będzie o tym jakaś piosenka. Sorry, czasami muszę pogadać trochę głupot. Nie byłbym sobą, gdybym tego nie robił. No, ale dużo jest tych klanów. Długo się czeka. Co tam? A, hołota się zrekrutowała. To rzeczywiście powód do dumy. Szogunie! Zrekrutowaliśmy hołotę i przyszliśmy się osobiście pochwalić. Dobra, zróbmy jeszcze jednych szogun tu. Samurajów. A tych panów można wysłać do ataku.
Czekać na kapitulację. Opłacać w ogóle czekać na cokolwiek? Taka wygrana. Taka przewaga. Nie, no dobra, wiecie co, nawet nie będę już tam się bawił w granie to, no bo sorry, to są dwa oddziały piechoty, no to za problem to rozwalić. Automatyczne rozstrzygnięcie wyniku weźmiemy. Taki ze mnie wygodniś. No, stracono 11, zabito 75, właśnie o tym mówiłem. Okej. Okay. Pokojowa okupacja, myślę. Nie, nie chcemy go czynić pokojowo. Podbój Shikoku. Shikoku? Shikoku. O lol, dobra. Dostałem wezwanie pod broń. Właśnie, co daje mi wezwanie pod broń? 7 miejsc w kolejce werbunku we wszystkich prowincjach. O, na 4 tury. Tyle wygrać. Zwerbujemy jeszcze jednych samurajów, co mi tam. Tutaj trzeba coś naprawić pewnie. No, naprawa. Się naprawi. To się wyklepie, pan się nie martwi. Pan się nie boi, ja sobie radę dam. Okej, czy można tu zbudować coś fajnego? Nie, nie mam pieniążków. Aczkolwiek będę miał już niebawem. I teraz pytanie, czy to jest taka wielka prowincja, że zająłem to, czy... O ja. Tak, fajnie. Mamy całą wyspę dla siebie. No nie licząc tego pana tam po prawo, którzy są pokojowo do nas nastawieni. I teraz pytanie, czy żeby wygrać musimy go przejąć? Awa. Tak, musimy go przejąć. Awai. Sanuki. Czyli całą tą wyspę ogólnie. Kawałek poza tą wyspą. No i Kyoto. A, light. Bieżące misje, mistrzowie Kisu. Dobra. Zobaczmy jeszcze tylko, jak to wygląda. Dobra. Robi nam się ta droga łuku, cała nieszczęsna. A teraz zakończmy turę. Bo po co nam już ta stara tura? My chcemy nową turę. Musimy iść do przodu. Rozwijać. Co? Jezus Maria, już myślałem, że mnie zaatakowali. Ale widzę, że tamci panowie mają dość nieprzyjemną armię i trzeba będzie ich rozgromić dość szybko, tak na raz. Więc trzeba zebrać armię, podsunąć pod granicę i z impetem uderzyć. O, proszę, przystań. Można sobie lepszą przystań zrobić. Albo ewentualnie twierdzę, fort twierdzę. Matko Bosko Nazarejsko, co zrobić? Może twierdzę w... Dobra. Zmienimy fort w twierdzę. I na tym się skończyły możliwości finansowe. Dobra, wiecie co? Myślę, że w tym momencie zakończę już ten odcinek Shoguna. Jeżeli wam się podobało, to łapki w górę i subskrypcję, bardzo bym prosił, no i dodanie filmu do ulubionych. Jeżeli nie, to napiszcie proszę w komentarzach, co wam się nie podobało, żebym mógł się na przyszłość poprawić. No a teraz życzę wam wszystkim miłego dnia, no i do usłyszenia. Cześć, cześć, hej!